Cześć! Dzisiaj musimy pojechać do mechanika y, naszego, y, co będzie nam dawał zawsze jakieś misje. Nazywa się Lukas. Dzisiaj nie bierzemy tego nudnego samochodu, tylko weźmiemy sobie jakiś inny, żeby nie było nudno. Trochę jestem chory, ale spróbujemy. To jest ten, cośmy u niego y, tam naprawiali tą wyścigówkę w misji nocnej. Mm, Chyba wiecie, który, pod mostem tam. No i jedziemy. O, statek jakiś tam se pływa. No, te skróty sobie wezmę. Szybko tunelem pojedziemy. Tam pod tym mostem i będzie. No uważaj! E, Lukas, on nam daje zawsze takie misje typu e, jakieś samochody trzeba ukradnąć i potem te samochody są nasze. I on nam daje właśnie samochody fajne, tylko że musimy je sobie sami wziąć. Bo w G T A San Andreas grafika nie jest taka ładna, to jest trochę bardziej taka prawdziwa. Y, ryje ludzi są bardziej upodobnione. W San Andreas jest mniej. Ale znowu w San Andreas mamy większą wolność świata. Mamy, możemy latać różnymi y, samolotami. Możemy y, dużo rzeczy, taki wolność. To jest mniej trochę, ale znaczy, tu macie fajniejsze misje, typu, nie wiem, wyścigi na przykład. Są fajne misje. G T A macie większą wolność, zabawę. Y, nie musicie robić nic, a możecie dużo rzeczy robić. No i to właśnie... No już dojeżdżamy. Wjeżdżamy tutaj do niego, o.
Hallo, ist jemand zu Hause?
Patrz, o, on taki...
Hey Tommy, ich bin...
No już go widzieliście. I... Y, o. A już wiem, co za misja. Widzieliście, jaki miał tam samochód? Ja widziałem. Zaraz zobaczycie, jaki samochód będziemy y, brali. Musimy pojechać do miejsca, gdzie ten samochód jest. Najlepiej przez most. No i my tak będziemy dostawać y, też dobre samochody. Uważaj, babka!
Kolejny gościu nie uważa. Gdzieś jak chodził przez samochody? O, policjanty! Ta będę miał... Aj! Krócej. Miałem szybkość, to mi wjechali. Nie będę im nic dawał. Gońcie mnie, spróbujcie. O, teraz będę z górki, to będę szybko jechał. Oni mnie nawet nie dogonią. Krucji, no, następni jadą. Ile ich tutaj jest? Aj. No, żarty sobie stroją. No, odejdź se, no. Nie, no, nawet brońki nie mam. Co? Krucji, no. Teraz będą, oni teraz mi nie dadzą spokoju, no nie. To jest najdurniejsze. Tu będzie taki... I oni was będą gonić, aż wam taki... Krucji! Dobra, zabiję ich. Aj, brońki nie ma. Dobre, walnę ich. Może któregoś zabiję i będę miał wtedy brońkę. Szoguna ma! No nie! Szogun jest silny, on nie może zabić. Jego będę walił. Kolejni tam jadą. Ile tu jest tych policjantów? Krucji! I te oni też mają szoguny. Zginęłem. Dobra, jeszcze raz. No, już jestem. Już dojeżdżam do tego miejsca. Teraz musimy zabić jakiegoś policjanta najlepiej, żeby mieć brońkę. Przyda. O, jest! Dobra, goń mnie, goń mnie. Jak chcesz y, umrzeć. Tak, go przyjadę. Nie mam rozpędu, zara. Dobra. No. Ale spryciarz. Zbortowany policjant. No, chodź. Jeny. Ale on jest szybki. Teraz już nie będzie taki szybki. <laughs> Udało się. Mamy teraz pistolet jego. No przesuń się, gościu. Jeny dureń. Wychciatka. Ech.
Będzie mi zasłaniał. Cichaj. Ach, wsiadamy. Jedziemy teraz tam, gdzie mamy jechać. Mówię wam, przyda wam się brońka, zaraz wam powiem dlaczego. No durnie! Oni myślą, że jak są policjantami, to już mogą sobie tak jeździć, durnie. Mi zaraz przed tym, jak mi się zderzył, zaraz by mieli jakieś problemy. O, mamy tutaj, to jest taki parking i zaraz wam pokażę. O, może już widzicie? Widzicie ten żółty samochód? Pamiętacie tego łysego? Taki samochód będziemy mieli jak ten łysy. Tylko musimy tego policjanta zabić, bo on tu pilnuje. I by zaraz zaczął strzelać, jakby my mu tutaj kradli. O, a teraz możemy sobie wziąć ten samochód. Patrzcie, on jest taki super. Przy, y, taki jest fajny, długi. On jest szybki. Tylko ma kolor taki trochę brzydki, bo żółty. Ale fajny jest. Patrzcie, jak fajnie on wygląda. Nawet nie wiem, po co ma koła z boków y, tych drzwi. Nie wiem, po co to takie, że one nawet się nie kręcą. No ale samochód jest super fajny. Ha, policjant! Teraz możesz se mnie gonić. Nawet mnie nie dogoni. Mam taki dobry wóz. Uwaga! Aj, prawie go przyjechałem. Wyglądał jak mafios. Tutaj niektórzy ludzie tak wyglądają, ale mafios to widać, bo... Most idzie do góry! Zaraz wyskoczymy, spróbujemy! Patrzcie, jak to będzie fajnie! Mam dobry sam... <laughs> Patrzcie, ale akcja! A wy se stójcie tutaj, capy. Patrzcie, i oni tak nie mogą przyjechać, to jest takie durne. Mnie to denerwuje, jak muszę stać. Ale udało mi się teraz. Jeny, co oni se myślą? Nie widzą, jak ja szybko jeżdżę? Z drogi! <laughs> Ale ory. Dobre. O, jeszcze se paliwa dodam. Cześć. Dawaj. A czas... Eee, to... To cześć. Nie chcesz wlewać, to nie. Do widzenia.
Ja nie rozumiem w ogóle, co to za pomysły mają ci ludzie, że stają tak na drodze. Widzicie, tak jak tamten niebieski. Potem wychodzą i dostają y, przejechanie. Do s- zatrzymania są parkingi. O, tak jak tutaj mam. A nie ulica. No, wychodzimy i teraz to już jest koniec misji.
Und so kam ich zu neuen Freunden und war im größten Luxus.
Ja się już z wami będę żegnał. No, serwus.
War gar nicht zu glücklich, Gangster zu sein.
Mhm.
Eines Abends nach